Cześć, witamy wszystkich na kanale kaktus24.pl. Dzisiaj postanowiliśmy nagrać dla Was film, w którym przedstawimy naszym zdaniem top 5 zegarków Casio G-Shock. Także zaczynajmy. Pierwszym zegareczkiem, który naszym zdaniem jest numerem 1, jest to Casio G-Shock GW-9400. Jest to tak naprawdę zegarek kompletny, który w tej cenie moim zdaniem jest bezkonkurencyjny i nie ma sobie równych. Zegarek posiada takie funkcje jak na przykład kompas, wysokościomierz, termometr, barometr, waveceptor, solar. Także ma naprawdę wszystko, jest bardzo wygodny. Jak widzicie, jest czytelny, gdyż posiada cyfrowy wyświetlacz pozytywowy. Wszystkie przyciski są bardzo dobrze i szybko dostępne. Także do każdej funkcji mamy dostęp poprzez skróty, nieskróty. Także naprawdę działa to fajnie i szybciutko. Naszym zdaniem jest to tak naprawdę jeden z 5 najlepszych G-Shocków, które zostały wypuszczone i niezmiennie od 2013 roku jest to tak naprawdę bestseller i hit marki G-Shock. Kolejnym zegareczkiem, który zasługuje także na uwagę, jest to też G-Shoczek z serii GWG-1000, tutaj w kolorystyce 1A3. Zegarek ten jest tak naprawdę niezniszczalny, używa go wojsko, militaria, strażacy. Jest to zegarek dla każdego, który zniesie wszystkie warunki. Zegarek posiada szkiełko szafirowe. No i ma takie funkcje jak i poprzednik, czyli wysokościomierz, kompas, termometr, barometr, waveceptor, solar. Także naprawdę, naprawdę zegarki są do wszystkiego. Tutaj mamy wyświetlacz analogowy, jak i cyfrowy, co daje nam tutaj także dodatkową czytelność. Z ciekawych funkcji także jest autokorekta wskazówek, gdzie zegarek sam się tutaj synchronizuje. Oczywiście wszystkie z tych prezentowanych tutaj zegarków posiadają wodoszczelność do 200 metrów, także każdy z tych zegareczków śmiało nada się do nurkowania. Zegarek posiada także Norbrighta, czyli tutaj podświetlane indeksy oraz wskazówki, co w nocy ułatwi nam odczyt godziny, no i plus dodatkowo jest podświetlany jeszcze diodą, także z tym zegarkiem Państwo sobie poradzicie w każdych warunkach. Kolejnym zegarkiem zasługującym na uwagę jest model Casio G-Shock GG-B100, tutaj w kolorystyce 1A9. Jest to zegarek wypuszczony w 2019 roku, którego tak testy znajdziecie także na naszym kanale. Jest to naprawdę bardzo fajny zegareczek, wykonany z karbonu. Bardzo lekki oraz bardzo wygodny, dzięki tutaj tym podkładkom pod paskiem. Także zegareczek naprawdę fajnie nosi się na ręku, jest lekki, no i także funkcjonalny. Posiada także wyświetlacz analogowy, jak i cyfrowy. Posiada takie funkcje jak wysokościomierz, superiluminator, termometr, kompas, barometr, licznik kroków oraz licznik kalorii. Zegarek także posiada funkcję zapisu lokalizacji, do której potem nas może doprowadzić, do tego tam potrzebujemy dodatkowo telefonu. Jest to tak naprawdę zegareczek, który także możemy śmiało polecić każdemu. Jest on na razie w trzech wersjach kolorystycznych, także jest w czym wybierać. No i jest to nowy model w 2019 roku, który naprawdę odniósł duży sukces. Jedyne, czego temu zegarkowi brakuje, no to solaru, baterii solarnej, no jednakże wymiana także nie jest kłopotliwa i starcza na jakieś 2 lata, także jak najbardziej damy radę. Tutaj teraz troszeczkę niższa półka cenowa. No i na samym początku tutaj klasyk Casio G-Shock DW-5600. Jest to tak naprawdę spadkobierca pierwszego G-Shocka, pierwszego dziecka Kikuo Ibe, Casio G-Shocka DW-5000, który powstał w roku, już Państwu mówię, 1983. Także zegarek naprawdę posiada już całkiem niezłą historię za sobą. Posiada tak naprawdę podstawowe funkcje, tak jak multi-alarm, system antywstrząsowy, szkiełko mineralne, no i oczywiście stoper i timer. Zegareczek, jak widzicie, jest bardzo fajny, bardzo lekki. Sam posiadam taki model, no i zegarek jest na tyle wygodny, że nieraz można zapomnieć i w tym zegarku po prostu zasnąć. Także jest to kolejna propozycja od Casio, na którą tak naprawdę warto zwrócić uwagę. Zegarki są w super cenach, są bardzo wygodne, no i mają tak naprawdę wszystko, czego od prostego zegarka będziemy potrzebować. A przede wszystkim będzie niezniszczalny. No i ostatnią propozycją jest zegarek Casio G-Shock GA-2100. Jest to zegareczek, który swoją premierę miał także w tym roku, 2019. Jest to też zegareczek, który posiada tak naprawdę jedną z cieńszych obudów firmy Casio. Jak widzicie, jest to zegarek analogowy, a swoją obudową tak naprawdę przypomina tutaj Casio G-Shocka DW-5600. Jest to bardzo, bardzo wygodny zegarek, posiadający wyświetlacz zarówno analogowy, jak i cyfrowy. Dodam, że Neon Bright w tym modelu występują tylko w Casio GA2100 1A, czyli w tej wersji kolorystycznej, oraz w wersji 4A.
No i także jest tutaj włókno węglowe w budowie tego zegarka zastosowane. No i cała reszta funkcji tutaj tak jak w modelu DW-5600. Także naszym zdaniem te 5 modeli to jest tak naprawdę na chwilę obecną najbardziej popularne i najlepsze zegarki Casio G-Shock. No i przede wszystkim warte swojej ceny, co jest najważniejsze, aby nie przepłacać, a mieć dobry jakościowo i tak naprawdę niezniszczalny zegareczek. Pozwoliłem sobie tutaj wziąć do ręki i zaprezentuję jeszcze Państwu, jak to się mniej więcej sklasyfikuje cenowo. Ten zegarek kosztuje około 1150 zł u nas w sklepie. Ten zegareczek kosztuje u nas około 2200 zł. Ten zegarek kosztuje około 900 zł. Ten zegareczek kosztuje około 280 zł. No i ten zegarek kosztuje około 400 zł w naszym sklepie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dziękujemy, że śledzicie nasz kanał. Zostawcie łapkę w górę. Tutaj postanowiliśmy także wymyślić konkurs. Jeżeli pod tym filmem uda nam się zebrać 300 lajków, oczywiście nagramy kolejną propozycję 5 zegareczków od G-Shocka. No i wyłonimy także jakiegoś zwycięzcę, któremu także podarujemy zegareczek Casio G-Shock. Dodatkowo chciałbym przypomnieć, że przy każdych zakupach w naszym sklepie bierzecie Państwo udział w comiesięcznym konkursie na najlepszy komentarz, gdzie także co miesiąc sklep Kaktus rozdaje zegarki G-Shock za darmo. Także dziękujemy bardzo za obejrzenie filmu. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Jest to tak naprawdę pierwszy taki film, także bądźcie wyrozumiali. Dzięki bardzo, trzymajcie się, cześć!